Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Miałem być na marszu w Warszawie. Zgadnijcie na którym. Brawo. No ale niestety wirus, który wciąż jeszcze trzyma mnie w swoich objęciach, zgłosił weto liberum, powiedział: nie wyjdziesz z domu jeszcze. No i siedzę. Na szczęście, mam nadzieję, krócej niż szykuje się odsiadka różnych ziobrów i innych kaczystów. Drodzy, obejrzałem zatem z daleka oba marsze, posłuchałem przemówień, przyjrzałem się uczestnikom. Nagrywam to, kiedy jeszcze tam ludzie maszerują. Nagrywam więc z nadzieją, że jednak mokre nocne sny Jarosława o jakichś zamieszkach, zadymach, nieboszczykach pozostaną tylko w sferze jego socjopatycznych marzeń. Ludzie mają prawo się zebrać, mają prawo demonstrować, co myślą, mają prawo pokazywać, kogo popierają. To jest okej. To, że działo się to jednocześnie, to jest jedynie wyższy stopień ryzyka dla Warszawy, ale nie można nikomu odmówić prawa do demonstrowania. To, co usłyszałem z ust Karola Nawrockiego, bo to głównie był jego monolog po ich marszu, może jeszcze trwa, no to nie było nic nowego. Zatem parę słów komentarza i mam nadzieję, że już o tym marszu nie będę musiał mówić więcej, komentując jakieś zamieszki, jakieś problemy. Zamkniemy to pewnymi dywagacjami dotyczącymi samych imprez zupełnie legalnych i działań. Marsz poparcia Rafała Trzaskowskiego rozpoczął się przemówieniami samego kandydata, ale jak mówiłem i potwierdzam, to nie jest dobry trybun. On może się świetnie spisywać w administrowaniu, w kontaktach międzyludzkich, nie ma w sobie takiej charyzmy przemawiającego człowieka. I widać to w zestawieniu na przykład z Donaldem Tuskiem, który mówił krótko, niby nic potężnego, a jednak przykuł uwagę i niektórzy łzy ronili. Nawet Władysław Kosiniak-Kamysz, który jest wyraźnym współwinnym sytuacji niepewności, bo to on razem z panem Hołownią byli głównymi hamulcowymi we szybkim wprowadzaniu zmian, na przykład związanych z prawami kobiet, prawami do przerywania ciąży, prawami do decydowania o własnym ciele. Gdyby to zostało przepchnięte przez parlament, to Rafał Trzaskowski dziś miałby lepszą sytuację.
Jeśli ktoś mówi, no ale po co Duda by zawetował? Okej, ale spadłoby to na głowę Dudy. Natomiast wyborcy wiedzieliby, że koalicja wywiązała się w swoim zakresie ze zobowiązań. Mentzen ostatnio, wypytując Trzaskowskiego, podliczył, i to słusznie, że wśród ustaw, które ten parlament już wypuścił, 185 podpisał Andrzej Duda, a tylko 6 nie. Fakt, że to jest 6 kluczowych, ale można by wziąć to pod uwagę i wyciągnąć wniosek, że w zasadzie Andrzej Duda współpracuje z tym parlamentem, no bo jakoś współpracuje. Tymczasem parlament uznał, koalicja uznała, że po prostu pewnych tematów nie będzie procedować i poczeka na nowego prezydenta. Moim zdaniem należało procedować te trudne tematy o związkach partnerskich, o prawach do adopcji przez pary homoseksualne czy przez związki partnerskie, rozmawiać o tym, przygotowywać ustawy. Nie podpisze Duda, no ale to wtedy ilość jego przewin wobec reprezentantów społeczeństwa wzrośnie. No ale dobrze, jest jak jest w tej chwili. Przemawiał Kosiniak-Kamysz i oczywiście z dużym poparciem dla kandydata. Przemawiał Szymon Hołownia, a to Hołownia potrafi bez dwóch zdań, jest zwierzęciem medialnym. I oprócz tego, co tam mówił, że popiera jasno i jawnie, to ważne, bo przy poprzednich wyborach nie bardzo lawirował, <clears throat> powiedział rzecz ważną, która bardzo odróżnia to środowisko od środowiska z następnej przecznicy popierającego Karola Nawrockiego. Pod koniec swojej wypowiedzi rzekł: kiedy spotkacie ludzi z tamtego marszu, rozmawiajcie z nim. Bądźcie dla nich przyjaźni, czy uprzejmi, coś takiego. Ale generalnie apelował o to, żeby traktować tych ludzi z godnością. To są tylko nasi przeciwnicy myślący inaczej, ale to także Polacy. I cała rzecz polega na tym, żeby przy najbliższej prezydenturze i w następnych pokoleniach tworzyć taką atmosferę prawną, formalną, społeczną w Polsce, żeby każdy, kto nie jest zbójem przestępcą, kto nie łamie norm, znalazł tu miejsce. Jakkolwiek będzie inny. Ludziom się nie podoba, że na przykład dwóch facetów tworzy parę. No dobrze. Mnie to też jest obce. Ale i mnie. I pytanie, czy robią komuś krzywdę tym. Jakbyśmy zrobili taką miarę poczucia szczęścia, równowagi, poczucia miłości, zadbania o siebie wzajemnego i pytali różne pary, pytali ludzi w ogóle, to jeżeli zezwolimy, my jako społeczeństwo, na przykład na te małżeństwa homoseksualne, To wszelkie argumenty, że to zrobi komuś krzywdę, z rozpędu rozbijają się o mur. No nie widzę tej krzywdy. To wszystko jest wyssane z palca. A z drugiej strony tysiącom ludzi pozwoli to żyć w formalnych związkach, jeśli czują taką potrzebę. Kogo skrzywdzi? Wprowadzi w dyskomfort fanatyków, ale to jest ich problem. Przecież nie będzie obowiązku zawierania takich związków. To tylko po prostu umożliwienie ludziom życia tak, jak chcemy. Te rzeczy wstrzymywali Kosiniak-Kamysz i Hołownia. Dlatego o tym mówię, że tutaj przemawiają za, ale utrudnili ten start i utrudnili życie koalicji. Ładnie zachowała się i dobrze przemawiała Magdalena Biejat, chociaż z równowagi wytrącił ją drobny wypadek, tam był lekarz potrzebny, ktoś zemdlał, więc później jej głos drżał. Czy to źle? To nie, to chyba świadczy po prostu o jej empatii. No jeżeli zdarza się przy nas wypadek, to zawsze jakieś emocje nami targają. Ale też jasno poparła Rafała Trzaskowskiego. Nicușor Dan przyjechał, to jest ten prezydent elekt w Rumunii. To było wielkie zaskoczenie, bo 64% z ankiet wynikało, będzie głosować na faszystę. I nagle cyk, jednak nie. Jednak nie. Jednak demokracja ma szansę przetrwać w Rumunii. To ma znaczenie, bo odwiedzam Rumunię regularnie. Pozwólcie, że na koniec filmu was zaproszę, bo za miesiąc już następna wyprawa. Miała swoje parę minut Joanna Senyszyn, była posłanka i była kandydatka na urząd prezydenta, która w takim geście dobrej woli symbolicznym przekazała żonie <clears throat> Rafała Trzaskowskiego czerwone korale. Takie symboliczne poparcie. To są niby tylko gesty, ale popatrzcie, te zachowania ocieplają atmosferę. Pokazują, jaka będzie atmosfera w środowisku, które popiera i pozwoli wygrać Trzaskowskiemu. Ale przenieśliśmy się także na marsz poparcia Karola Nawrockiego. Jest spokojnie, nie lecą race, kamienie, nikt nie wykrzykuje. Więcej jest haseł anty, bo na marszu Trzaskowskiego więcej jest haseł pro-Trzaskowski, prodemokratycznych, mniej antynawrockich. Tutaj ta proporcja się odwraca. To też coś mówi o środowisku, które jest przede wszystkim anty coś, a to pro to już są tylko hasła. Bo jeśli ktoś mówi, że jest propatriotyczny, no przepraszam, oba te środowiska mówią, zdefiniuj proszę. Ja w ogóle mam ten problem, kiedy podczas licznych spotkań autorskich ludzie pytają, czy czuje się pan patriotą.
Ja zawsze proszę o zdefiniowanie. Bo czy patriotą w obszarze kultury, zachowań pewnych, promowania swojego środowiska kulturowego, kulturalnego, literatury, czy patriotą w znaczeniu odpalania rac, szabelki i walenia w łeb wszystkich, którzy nie są Polakami? No bo to zależy, jak kto to rozumie. Przemawiał Karol Nawrocki. Bardzo dużo o patriotyzmie. No bo to nic nie kosztuje, no to jest słowo wytrych. Krzyczeli wszyscy, że tu jest Polska. Absolutnie się zgadzam. Stali na placu zamkowym pod zamkiem w Warszawie. Tam jest Polska. <laughs> Zdecydowanie. Krzyczał, że zatrzyma Zielony Ład. Nie musi. Zielony Ład w takiej wersji pierwotnej, o której mówiono i który z wielką chęcią wprowadzali politycy PiS, w zasadzie już umarł. Zielony Ład jako idea zostawienia naszym przyszłym pokoleniom zdrowszego świata jest godny pochwały i powinien objąć cały świat. Ale nie może robić krzywdy ludziom takiej, żeby jej nie wytrzymali. Dlatego to jest wszystko do dyskusji. Ale on będzie powstrzymywał coś, co już zostało niejako wycofane i jest do przegadania. Będzie powstrzymywał imigrantów. Hasło. Bo zauważyłem, rozmawiając zwłaszcza ze starszymi ludźmi, ale i z młodzieżą, że pewne hasła na nich działają, nie zastanawiają się nad szczegółami. Jedna pani, którą znam, już z pokolenia raczej bliżej moich rodziców, mówi, ja głosowałam na Brauna, bo on powstrzyma imigrantów. Ona się nie zastanawia, że Braun to nie jest kwestia, że ich powstrzyma, tylko że wsadzi ich do obozów koncentracyjnych i mnie też, tak? Jeśli tylko dostanie na tyle władzy, na jaką chciałby liczyć. Że to są ludzie bezwzględni, że oni zniszczą społeczeństwo. Nie, ważne, że nie będą mnie napadać imigranci. A widziała pani jakichś imigrantów? Kiedyś widziałam. Nieraz widzisz, człowieku. Mamy ogromne ilości imigrantów już zasymilowanych w Polsce. Mamy też sporą ilość Ukraińców, którzy się asymilują albo nie. W dużych masach są ludzie cudowni i obrzydliwe kanalie, tak się zdarza. <laughs> Ale to nie jest tak, że imigranci w głowach, zwłaszcza starszych ludzi, imigranci to są zawsze wyznawcy islamu, ciemnoskórzy, łamiący wszystkie normy, chodzący z nożami w zębach. Ja mam pewien dystans do wyznawców islamu, bo jest to religia bandycka, zdecydowanie jeszcze bardziej niż chrześcijaństwo, bo jest bardziej zacofana.
Ona w swojej ekspansywności jest na takim poziomie, na jakim chrześcijaństwo było w czasie wojen krzyżowych. Okej. Tylko to nie jest problem, czy będzie paru wyznawców islamu więcej czy mniej, tylko czy państwo polskie potrafi panować nad ludźmi, którzy formalnie i legalnie są w Polsce. Zresztą jakim prawem Nawrocki tutaj krzyczy, że będzie powstrzymywał imigrantów z krajów islamskich? No 300 tysięcy ludzi według raportu NIK-u wjechało tylko dlatego, że zapłaciło bez weryfikacji. Wjechali do Polski, potem częściowo się rozjechali, częściowo tu się plączą. Niektórzy skorzystali z okazji, zaczęli się uczyć, znaleźli pracę, po prostu uciekali od biedy albo niepokojów wojennych, a niektórzy nie. Niektórzy to cwaniaczki, którzy przyjechali tutaj korzystać z krajów, gdzie jest po prostu lepiej. Ale nie sposób tego kontrolować, bo pan Rau ze swoją ekipą za ogromne pieniądze, niepoliczone dotąd przez prokuratorę, chociaż sprawy się toczą, wpuścił tutaj ponad 300 tysięcy ludzi. Pamiętacie zresztą na debacie, kiedy Trzaskowski mówi, no ale pana środowisko pisowskie wpuściło tutaj ponad 300 tysięcy ludzi. A on mówi, to zgodnie z tymi dziwnymi ustaleniami takiej komisji, nie 300 tysięcy, tylko 300. Pomylił się pan o 1000. Ja wiem, że jest historykiem, ale panie, no kurczę. Może gdzieś tam matematyka w podstawówce była. Co jest ciekawe w zachowaniu Nawrockiego. Jeśli ktoś z was oglądał albo obejrzyjcie, zaczyna zdanie i każdą następną frazę wyraźnie oddzieloną mówi z coraz wyższą tonacją. Robi to jeszcze mocniej, z jeszcze większą emfazą, niż robił to przez całe lata Duda, który wyraźnie wzorował się na Mussolinim. I ten też próbuje, tylko że pewnie wzoruje się na Dudzie, tylko próbuje być Dudą bis do kwadratu. W swojej bezwzględności i szybkości podpisywania różnych bredni też byłby do kwadratu. Ja się bardzo cieszę, że poziom intelektualny, elokwencja pana Nawrockiego nie jest tak wysoka, żeby potrafił zbudować zdanie dziewięciokrotnie złożone. Bo wyobrażacie sobie, jak zaczyna od jakiejś normalnej tonacji, a potem idzie wyżej i wyżej i wyżej, gdzie dojdzie do oporowego sopranu koloraturowego i pęknie. I potem byłoby tak, kto by to zbierał, no nie? No i afera. Zabiliście mi człowieka. Dlatego lepiej, że nie pękł, że te zdania były stosunkowo krótkie, ale tak serio, co to oznacza? To oznacza niebywałe, sięgające już poza skalę przerażenie.
Bo on wie, że albo idzie do pałacu, albo idzie za kraty. Może nie od razu, ale ma taką dużą szansę, bo przy okazji czesania jego przeszłości przez dziennikarzy, to dziwne, że nie przez służby, tylko przez dziennikarzy, wyszły takie rzeczy, które są w gestii prokuratury. Musi to zbadać, jeśli on nie będzie miał immunitetu. No to zbada bardzo szybko. Coś mi tu fruwa? Jakiś mol. Wychodzi na jaw tajemnica mojej pracowni. Jest ona zbudowana przeze mnie na części strychu i takich gości fruwających czasami tu mam. I rzecz w tym, że on jest przerażony, bo tyle rzeczy wyszło, że teraz nie da się tego pozamiatać pod dywan, jeżeli nie będzie miał immunitetu. Jeszcze jedno. Użył kilkakrotnie słowa nowego. On się wyraźnie cieszy nowymi słowami, tak jak Jarosław Kaczyński. Jak odkrywał ojkofobię i inne takie. I odkrył jakiś czas temu mikromanię. I tej mikromanii przyczepił się dzisiaj Karol Nawrocki, że nie będzie więcej mikromanii. To jest tak zwana mania mniejszości. Czyli w psychologii to jest absolutne przekonanie, że jestem nikim, że nie mam żadnej wartości. I oni twierdzą, że w momencie, kiedy polscy specjaliści, także historycy, chcą odbrązawiać historię na rzecz faktycznej historii, kiedy mówią, Polska nie zawsze była cudowna, miła, że tam Kazimierz Wielki nie tylko odbudowywał, ale i mordował, że Polacy nie zawsze bronili wartości europejskich, czasem po prostu atakowali, żeby coś wydrzeć, ukraść, zająć, to jest mikromania, umniejszanie naszej wartości. I to mówi doktor historii. I to mówi człowiek, którego zachowania przeczą wszelkim wartościom. Nie będzie więcej mikromanii, czyli będzie przeciwieństwo znowu, tak? Czyli megalomania. Polska Chrystusem narodów. My zbawimy cały świat, my zawsze najlepsi, my do przodu. Nasza Polska jest bardziej nasza i mojsza od twojszej. Niech sobie pogada. Jest wyraźnie przerażony. Mam nadzieję, że ma powód. Wyszły brudy z wora, z przeproszeniem, jak szydła. Nie odwołuje się do pani polityk wójtowej. No i trzeba będzie to coś z tym zrobić. Jeśli chodzi o ilość uczestników, nie będę wróżył. Było dużo ludzi i to po obu stronach. Wrażenie odniosłem, że więcej osób było na marszu popierającym Trzaskowskiego. Ale to jeszcze nic nie znaczy, dlatego że Warszawa generalnie popiera Trzaskowskiego w swojej większości. Łatwiej przyjść warszawiakom. Młodsi ludzie byli na wiecu poparcia Trzaskowskiego. Dużo młodzieży i ludzi w wieku 30, 40, tak, do 50 powiedzmy. W porównaniu ze średnią popierającą Nawrockiego, czyli Kaczyńskiego, czyli PiS, no to byli to młodzi ludzie. Im łatwiej przyjechać nawet z daleka. Trudniej ludziom starszym, chorym dowlec się gdzieś z jakiejś wioski z Podlasia. Byli też okej. Zatem nawet jeśli tam było mniej, czy znacznie mniej, trudno powiedzieć, to jeszcze nic nie znaczy, jeśli chodzi o wybory. Wszystko będzie znaczyć dużo w momencie, kiedy się zamkną lokale i zobaczymy frekwencję. Czy będzie co najmniej taka, jak była na pierwszej turze? Ja mam wrażenie i z norm statystycznych wynika, że będzie większa. Ale 70% to jest minimum. My musimy tak zdopingować tych, którym się nie chce, którzy myślą, że ich głos się nie liczy, żeby ta frekwencja była powyżej 70. I wtedy jest szansa rzeczywistego wyboru człowieka demokracji. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, nie wiem, ilu policjantów chroni, dowiemy się pewnie post factum. Zdobyłem informację, że bardzo dużo z policjantów, także cywilnych, zostało zaangażowanych, zwłaszcza w takiej linii demarkacyjnej między tymi marszami, ale także w komunikacji miejskiej, w pociągach, na dworcach. Dobrze. Dobrze, bo każde rozruchy to będzie na minus Rafała Trzaskowskiego, będzie krzyk, nie potrafi zachować bezpieczeństwa w jednym mieście, a jak będzie dbał o bezpieczeństwo w całej Polsce. To taka retoryka pewnie już jest przygotowana. Wprowadzono zakaz noszenia i przewożenia broni w całej Warszawie do odwołania. To jest taki system prewencyjny stosowany przy wydarzeniach o podwyższonym ryzyku <clears throat> i o dużej skali. I w całym kraju obowiązuje nadal drugi stopień alarmowy Bravo i Bravo CRP. To się wiąże z podwyższoną gotowością służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, ale to nie tylko chodzi o policję czy jakieś agencje siłowe, to chodzi o szpitale, pożarnictwo i tak dalej. Ludzie mnie pytali, a po co w ogóle taki marsz? Przecież każdy wie, kogo popiera. No, teoretycznie tak. Ale zauważcie, nie da się przekonać ludzi z tej drugiej strony za pomocą takiego marszu, nawet jakby naszych było 3 razy bardziej, dużo więcej niż tych waszych i najsza racja byłaby 3 razy większa od wajszej. <laughs> To w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o pewną mobilizację i konsolidację swoich oraz ewentualne przyciągnięcie tych takich niezdecydowanych na zasadzie pójdę albo nie pójdę.
Wiecie, jak to jest w fizyce, tak? Że im większa masa jakiegoś przedmiotu, tym większą stwarza grawitację, tym bardziej przyciąga inne. Kula ziemska przyciąga księżyc, słońce przyciąga planety, bo ma dużą masę. I w życiu społecznym to działa podobnie. Ogromna masa przyciąga trochę tych, którzy są jej blisko. I albo w nią wejdą, albo nie. Ale jeśli to będzie 50 tysięcy ludzi, 100 tysięcy ludzi, takich, a dobra, pójdę, bo dużo ludzi popiera, bo fajnie gadali, bo się uśmiechali, no to popatrzcie, niektórzy twierdzą, że różnica poparcia w tej chwili wynosi około 60 tysięcy osób. To jest skrajne, tego się nie da policzyć. Każda osoba ma znaczenie. Nie pozwólcie sobie na to, żeby nie pójść, bo od ciebie i takich jak ty zależy przyszłość Polski. Nie zależy ci na przyszłości Polski, no to pamiętaj, że to jest przyszłość twoich dzieci, twoich wnuków, prawnuków, bo to, co się będzie dziać przez najbliższe lata, będzie rzutować nawet na kilka pokoleń. Złe pokierowanie Polską oznacza otwarcie bram wojskom Putina. Dosłownie. Ja nie straszę, od tego są duchy na zamku. Ja tylko ostrzegam jako politolog, analityk. Co to daje, że bardzo dużo ludzi w jednym miejscu się pozbiera i poskanduje jakieś hasła? Niektórzy mówią, to takie prostackie, no ale działa. Człowiek jest politikon zoon, jest zwierzęciem społecznym, politycznym. Chce wiedzieć, że inni też są w tej grupie mojej. Nie muszą identycznie myśleć, ale w pewnych sprawach się zgadzamy. A jak jest nas bardzo dużo, to w jakiś sposób potwierdza, że to ma sens to, co robię. Oczywiście z punktu widzenia logicznego to nie ma znaczenia. Masa też może się mylić, ale psychicznie utwierdza nas. To jest taka adrenalina, która będzie trzymać jeszcze ileś dni, przynajmniej do wyborów. Deszcz, nie deszcz, pójdę, babcia chodź, no nie? Jasiu chodź, tam ktoś jeszcze. Pamiętacie, już w starożytności to funkcjonowało. Ktoś się uczył pewnie, <clears throat> w średniej szkole to było, ile pamiętam, o ateńskim forum i ostrakonie, gdzie co jakiś czas dorośli, no nie wszyscy, to nie była taka demokracja jak u nas, dorośli mężczyźni wolni, którzy byli posiadaczami tam majątków, zbierali się na rynku ateńskim i na skorupce, tak zwanym ostrakonie, wypisywali imię tego trybuna, tego senatora, którego uznawali za najgorszego, który najmniej zrobił dla społeczności. I jak wygrywał taki, wygrywał w cudzysłowie, to był wyrzucany poza granice Aten, ateńskiej w ogóle cywilizacji. Wygnany na zawsze. Więc ci ludzie mieli się o co starać. Będę lepszy od ciebie. Nie, że wybierali najlepszego, najgorszego. Ale nie chodziło tylko o jakość działań tych rządzących, żeby się nie obijali. Chodziło też o to, żeby ci ludzie wiedzieli, że w grupie mają siłę, że to jest ten power, to jest taki ich dopalacz. To działa przez pokolenia. To działa od 2,5 tysiąca lat. Niech więc zadziała i teraz. Zresztą jeśli chcecie o szczegółach takich spraw, ja się zajmuję historią doktryn politycznych, ale nie robię takich wykładów jak flaki z olejem, staram się, to możemy porozmawiać, bo dokładnie za miesiąc jedziemy, no 29, 8 czerwca jedziemy na Drakuliadę po raz 18. To jest wyprawa do Transylwanii samochodami terenowymi. Jak na razie będzie nas kameralnie, bo mamy tylko obsadę dwóch samochodów, ale być może zbierze się trzeci, to zależy także od Was. Linki do tych wypraw i tego, o czym mówię, są tutaj w pierwszym komentarzu. To jest wyprawa dla ludzi dorosłych, ewentualnie można wziąć swojego jakiegoś nastolatka, odpowiadając za niego. Przejedziemy 4000 kilometrów, odwiedzimy całą Transylwanię, zamki, pałace, zobaczycie domy królów cygańskich, jaskinie, muzea, pokój, w którym urodził się hrabia Cepesz, czyli Dracula słynny. Będziemy nad Morzem Czarnym, będziemy w Bukareszcie, wjedziemy do wiosek, do których żaden asfalt nie prowadzi i czas się zatrzymał. Warto tę Rumunię obejrzeć teraz, zanim unijny asfalt ujednolici ją i stanie się taka jak Polska, jak Słowacja, jak Czechy, jak wiele innych krajów. Oczywiście zapraszam także waszych młodszych, czyli waszych nastolatków, dzieci czy wnuków na wyprawy letnie dwie. W lipcu jedziemy w Góry Sowie na 5 dni, taka wyprawa trochę historyczna, ale survivalowa, noce w hamakach i zwiedzanie podziemi, także bunkrów kutych w czasie II wojny światowej przez niewolników, kawał historii i kawał lekcji historii. Będę tam po raz 81 zdaje się, więc wiem dużo o tych terenach, także o poszukiwaniu skarbów, w których zresztą części weźmiemy udział, a na początku sierpnia, no niemal 2 tygodnie, zapraszam młodzież również na wędrówkę wzdłuż Jezioraka, po lasach, będziemy nocować na bezludnych wyspach, pływać kajakami, odwiedzać zamki, będziemy w domu Nienackiego i będziemy dużo rozmawiać, dyskutować. Ja nigdy nie narzucam ludziom swojej wersji świata, tak zwłaszcza młodym, ale traktuję ich serio i nieraz do rana przy ognisku siedzimy, gitarka, rozmawiamy o ważnych rzeczach, bo to są mądrzy ludzie, tylko trzeba im pozwolić mądrze rozmawiać o ważnych sprawach.
Bywa czasem ciężko na wyprawach, trzeba nosić ten swój plecak, łazić, tam hamaki rozbijać z tym zadaszeniem, ale na pewno jest mądrze, także macie tutaj linki. Jeśli chodzi o Karola Nawrockiego, żeby zamknąć to, co dotąd widziałem, przyznam mu rację w jednym. Przyznam mu rację w tym, że wszystko zależy od tego, co zrobimy 1 czerwca. Że Polska potrzebuje mądrego, stanowczego prezydenta. Że wszystko zależy od naszych wyborów w najbliższych dniach i jeśli Polska ma być mądra, uczciwa, wolna, suwerenna, to mądrzy ludzie mają dobrze wybrać. Pewnie Karol Nawrocki, mówiąc to, miał nieco inną konotację w głowie, ale generalnie z tym zamysłem się zgadzam. Wszystko zależy od nas. Tak to widzę.